Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Funkcjonariuszy i Pracowników Więziennictwa, któremu mam zaszczyt przewodniczyć, podjął decyzję o próbie starań o ustanowienie służby, święta służby więziennej i to święta związanego z dniem ósmego lutego, dniem podpisania stosownych dekretów przez marszałka Piłsudskiego. Już wtedy marzyło nam się, aby dziewięćdziesiątą rocznicę tych wydarzeń obchodzić właśnie tutaj, w Krakowie. Wtedy wydawało nam się, że te nasze marzenia są mało realne. Dzisiejsza uroczystość świadczy o tym, że nawet najtrudniejsze wyzwania można zrealizować do końca, jeżeli jest grupa osób zdeterminowana, aby ten, ten, ten końcowy sukces osiągnąć. Proszę Państwa, wspominam o tym nie bez kozery. Dzisiaj nie tylko związek zawodowy, ale i służba więzienna w całości, jakże, jak również wszystkie inne służby mundurowe w tym kraju stoją przed bardzo poważnym wyzwaniem. Wyzwaniem ochrony naszych uprawnień pracowniczych, szczególnie tych zawartych w dotychczasowych uregulowaniach emerytalnych. Jestem przekonany, że obecność naszych przyjaciół z policji, ze Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej, jak również to liczne grono gości, które stoi tu za mną, będzie dowodem na to, że i ten bój uda nam się skutecznie wygrać. I za to im wszystkim serdecznie dziękuję. Koleżanki i koledzy, gdy pięć lat temu po raz pierwszy wracaliście z pierwszej